Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, no, będzie dużo paczek i przepraszam za to, że długo nie było filmu, ale nie miałem czasu nagrywania, ale co zrobiłem? Zrobiłem Mateo Casha, kupiłem Bednarka, jak widzicie, zrobiłem Suareza i mamy pierwszą kartę w moim składzie oraz trafiłem Messiego. Messi nie jest kupiłem, tylko trafiony z paczki. I zamiast Sarego dałem, bo był Sar więcej warty i wolałem więcej zarobić niż sprzedać Messiego i mniej zarobić. To miał sens, dobra. Jeszcze dzisiaj, jak widzicie, nie grałem, dopiero odbierałem z wami tą paczkę, o. Zarobię na nim, bo teraz też sprzedawałem swoich siedemdziesiąt plus i zarobiłem dwieście pięćdziesiąt tysięcy. I mój stan konta powoli wraca do żywych z końcami. Uwaga. I mamy wol-, Wolkat wakacyjny, Dania, to tam był Zagi, nie pamiętam, R W, to nie będzie nikt dobry. sto siedemdziesiąt tysięcy warty w sumie może być. Im więcej, tym lepiej. Kolejny, tym razem zwykły. Anglia. Napastnik Tottenham, proszę. Jest Harry Kane. On jest trochę warty. Chyba już nie mamy paczek na razie, nie, ale tutaj będą paczki. Mam nadzieję, że już odblokowane, bo tak nie mam na co innego dać, bo nie ma sensu mi kupować takiego na przykład tutaj, znaczy odebrać takiego, zobaczmy, no sołtka nie ma sensu, nawet jakbym zbierał, nie, otworzyć paczki. Będziemy w każdym dniu otwierać po kilka paczek, zobaczymy ile, czekajcie, dwie, po trzy myślę, tak po trzy, chyba że dzisiaj coś takiego wpadnie, że normalnie nas urwie, to jednak dzisiaj tylko jedno otworzymy, ale zobaczymy. Summer. O, oj, chyba będzie już słabo. Ojej. Teraz kolejna. O Jezu, Armenia, chyba że niby Hitler był, ale nie, to jakiś Skali. Benek. Mhm, dobra. Zobaczmy.
I ostatnia trzecia. Estonia. Już wiedziałem, że Hummels jest nawet niego lepszy. Taka sama cena, Boże. Tragiczne te paczki by-, były. A zobaczmy w S B C co jest. Brandt nadal ten. Za ile on się kończy? Za sześć godzin, czyli jutro będzie ktoś nowy w S B C. Zobaczymy kto. Może będzie nowy End of Era. Ale jak ja widziałem trafy ludzi, to ja nie wierzyłem, w co oni trafiają. Nie wierzę w te, te paczki. Aj, luck. Free, darmowa. No i co? No i chyba zagramy jeden meczyk po prostu i tyle. Skończymy odcinek, bo to dłuższy sens, ale tak jakbym chciał ich wszystkich sprzedać, co pewnie jutro zrobię, bo wątpię, żeby jakieś S B C ciekawe wyszło, to zobacz, jeden, dwa razy trafiłem tego samego. To zauważyłem. Ech, to czterysta, sześćset, siedemset dziewięćdziesiąt, osiemset, osiemset dziewięćdziesiąt. To będzie już dziewięćset osiemdziesiąt, milion sto pięćdziesiąt, milion trzysta dwadzieścia. No, tak z dwa miliony nie chce mi się dać liczyć, bo jednak tu jest jeszcze David Silva, pewnie już taniał, nie? Ale taka sama cena, okej. Ty, Hammer, taka sama cena, okej. No, jak widzicie, to o. Ty ile tam jesteś teraz? Za ile jesteś wystawiony? Sprzedaję te karty. Czy się opłaca? W sumie nie wiem, bo się nie chcą sprzedawać, tak średnio. Teraz wyszło na konto po dłuższym czasie, to mm, cztery karty mi się sprzedały i miałem za nie dwieście pięćdziesiąt tysięcy.
Zobaczmy, jaki on ma skład. Ronaldo, Cristiano, o, Firmino zrobił. To znaczy, że dużo grał. Oj, mam średni internet Messi. Mam średni internet, ale proszę, przyjmij tą piłkę. Jesteś jednym z najlepszych piłkarzy na świecie. Znaczy, nie, to on ma chyba słabego neta, bo u mnie się świeci na zielono, a u niego na żółto tam coś, ale dobra, już. Wciął w szczegóły. Suarez, Luis Suarez Junior. Ajajaj. Samba była tam jaka. Ośrodkowanie Suarez jeden zero. I on jest niesamowity, dlatego go zrobiłem. Ronaldo, nie ma, Oblak. Messi, no ty powinien być tam w ataku, bo ty milutki Ronaldo. Jezu, Bednarek dokładnie, brawo, right. O Jezu, jak odleciał, tak jak zauważyłem, jak odleciał. Bednarek. Brawo, Bedi. Messi. Oj, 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 maut, maut, maut. Strzelam jeden jeden. Obrona się wywaliła. Ja bardzo lubię Mounta, to nie wiem, czy go jeszcze kupię w tej FIFA, bo miałem go, nie podoba mi się, sprzedałem go. Naprawdę? Neta mu wywaliło. Świetnie. Znaczy, chociaż będzie lepiej gra chodzić. Mm, trochę lepiej chodzi. Znaczy chociaż triki coś zrobię. Messiego, Messi. Już się zajmie resztą.
Aj, no co to za wrzutka, Messi. Puścił sobie ładnie. Bedi, oj, wyszedł z obrony i to będzie gol, bo Bedi jest takim obrońcą, że to on głównie trzyma wszystko. Jeszcze na pustaka chciał. No i źle chciał Mati Cash. No i to, to, może to jeszcze ich rozklepiemy, może, a nie, koniec czasu. Remis miałbym ciemno. Teraz, w tej chwili, wiedząc jaka jest sytuacja, ale przed meczem to bym chciał zwyciężyć. Jak zwykle. Każdy chce zwyciężyć przed meczem. Ja nie wiem, jakiego przeciwnika ci się trafi. Granit. Proszę cię. Bedi. Jezu, jak tego Ronaldo ciśnie tam. Simak. Bramkarz. Mati Cash. Oj, Mati, Mati. Kłopoty. No nie no. Ja mam trochę zepsuty ekran, nie wiem dlaczego. Nie chce mi dotyk działać. Nie jest w Wielkiej Brytanii nic, golasso nie ma. Zdziwiłem się. Redmond. Vega, Suarez, Suarez, nie widzę. Suarez, brawo. Wow, obrońca, ale tam ręka, panie sędziu. Wiadomo, że na rękę. No i Suarez, czemu ty jesteś na pół karne? No nie wiem, nie wiem, ale dobra, Bedi, kurde, Bedi. Zaraz komputer coś pomyli. Luis, no to jest Haaland. Dla mnie, faul czy dla niego? Dla nas. Ale czy Granit to wykonuje? Pytanie, nie Messi, dobra, nieważne. Granit! To był słupek czy bramkarz obronił, bo ja nie wiem. Ty, piłki nie widać. Chyba was coś boli. Brawo FIFA, brawo! I remis. W końcu widać znowu piłkę.
No, dzisiaj grają jeszcze polskie drużyny w Europie i będę oglądać Lecha Poznań, bo Rakowa nie będę mógł, bo będę musiał jechać w jedno miejsce. Ale to nic. Raków sobie beze mnie poradzi. No i przyjmiemy nagrody jeszcze za mediami. Zobaczmy, czy ktoś się sprzedał, czy nie. Nie. Ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Czekamy na jutro, czekajcie na następny odcinek. Do zobaczenia, cześć, pa.